Wreszcie po długich tygodniach oczekiwań czas na pierwsze zgrupowanie kadry. Mecze z Norwegią oraz Italią. Lecę do Polski, lecę do Warszawy na lotnisko Chopina, prosto z Heathrow. Nie mogę się doczekać mojego pierwszego spotkania z moimi podopiecznymi. Na pewno będzie to bardzo ciężki test, gdyż stawka jest bardzo duża. Awans do Mistrzostw Europy dopiero wstępna faza, jednakże musimy już teraz pokazać, że my nie odpuścimy. A w Polsce czekała już na mnie konferencja z fanami. Jak długo zamierzasz prowadzić reprezentację Polski? Słuchaj, nie powinieneś zadawać takich pytań, gdyż te pytanie jest kompletnie nie na miejscu. Ja jestem w tym momencie trenerem, selekcjonerem, a to, co będzie w przyszłości, jak długo nim zostanę, to jest kwestia już na inny temat. Dopiero właśnie przyjąłem funkcję selekcjonera, więc nie ma co gdybać, kiedy odejdę, gdyż na razie muszę udowodnić, że jestem właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Jaki cel sobie stawiasz reprezentacją Polski na Mistrzostwo Świata oraz Europy? Słuchaj, tutaj po prostu trzeba grać o trzy punkty. W każdym możliwym spotkaniu trzeba walczyć tak dużo, jak to możliwe. Nie ma tutaj celów. Można powiedzieć, że o, cel minimum wyjście z grupy, cel minimum coś tam ćwierćfinały, półfinały, nie. Nawet jeżeli nie wyjdziemy z grupy, choć chciałbym naprawdę wyjść z grupy, to mam nadzieję, że mój zespół pokaże się z jak najlepszej strony i żadne z tych dwustu, ponad dwustu minut, dwustu siedemdziesięciu minut nie będzie stracone. Po prostu tutaj trzeba walczyć, pokazywać styl. To jak daleko zejdziemy, to zależeć będzie od naszej gry. Mam nadzieję, że jak gra będzie dobra, to i wyniki będą obiecujące. Halo, halo Warszawa! Jesteśmy na Stadionie Narodowym. Polska, Norwegia. Spotkanie eliminacji do Mistrzostw Europy. Pierwszy występ pod wodzą nowego selekcjonera reprezentacji. Gil PiTeRo dzisiaj debiutuje jako właśnie trener drużyny narodowej właśnie Polski. Został delegowany przez Zibiego Bońka na tą funkcję.
I od razu wprowadził własną koncepcję gry, jak za chwilę zauważymy. Wyjściowa jedenastka wygląda nieco inaczej niż w ostatnich eliminacjach do Mistrzostw Świata w Brazylii. Będziemy mieli kilka nowych twarzy, a przede wszystkim największym celem reprezentacji Polski jest odblokowanie Roberta Lewandowskiego. Oto sytuacja dotychczasowa w grupie eliminacyjnej. Polska, Belgia i Irlandia po cztery punkty. A oto wyjściowa jedenastka. Szczęsny, Piszczek, Perkis, Glik. Na lewej obronie Bartosz Bereszyński. W pomocy Salamon, Krychowiak, Błaszczykowski, Grosicki, Klich i na szpicy Robert Lewandowski. Nowe twarze to Salamon w środku, Grosicki na lewej stronie i przede wszystkim ten stabilny lewy obrońca to właśnie ma być Bartosz Bereszyński. Już wiemy, że na tej pozycji jest dużo problemów, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Oto wyjściowa jedenastka Wikingów. Między innymi warto zwrócić uwagę na Abdelałę i Elianusego. To dwie najbardziej aktywne postaci w zespole Norwegii. No i widzimy pierwsza sytuacja. Właśnie Norwegia. Świetny pressing zespołu Wikingów. Przyjezdni świetnie opanowują pole gry Polaków. Przechodzą do ataku. Jest bardzo groźna sytuacja. Abdelałe, piłka zbliża się do bramki, jednakże w ostatniej chwili Kamil Glik wybija ją z linii bramkowej. Zagotował się bardzo na początku tego spotkania, ale Lewandowski też miał swoją okazję. Lewandowski jednak tutaj uprzedzony przez obrońców. Właśnie to jest cel numer jeden. Odblokować Roberta, aby ten Robert wreszcie wpadł w ten trans strzelania bramek. No i widzimy kolejną sytuację. Znowu Robert Lewandowski, ale po raz kolejny nie ma szczęścia Robert, jeżeli chodzi o sytuację jeden na jednego. Sytuację miał właśnie zespół gości. Tutaj dużo zamieszania, dużo zamieszania, no ale na całe szczęście świetnie broni Szczęsny. No i od razu wybija tę piłkę. Nie najlepiej, gdyż dopadają do niej goście. Söderlund. No i znowu piłka na linii bramkowej. No i całe szczęście po raz kolejny mamy właśnie po swojej stronie. No ale na szczęście wyprowadzamy kontrę. Grosicki, właśnie te szybkie skrzydła, to jest klucz do zwycięstwa. Tak właśnie delegował tutaj pierwszą jedenastkę PiTeRo. I właśnie Błaszczykowski, ten drugi szybki skrzydłowy, kończy strzałem. No ale paruje tę piłkę na rzut rożny golkiper Norwegów. No i właśnie rzut rożny. Podchodzi do niego ka- były kapitan Błaszczykowski, strzał z głowy, Perkis uderza piłkę, no ona kończy swój lot na poprzeczce. No i to jest właśnie koniec pierwszej połowy. Emocje naprawdę na wysokim poziomie.
W drugiej połowie cel był bardzo prosty, strzelić bramkę i zapewnić sobie trzy punkty. No i konsekwentnie Polska dążyła do tego. Prawa strona boiska, dośrodkowanie, Robert Lewandowski właśnie w ten sposób odradza się napastnik aktualnie. E, właśnie ciężko mi stwierdzić, bo on ostatnio miał gru-, grube przeszłości. Był raz w Realu Madryt, teraz e, właściwie zapomniałem, bo ta cała saga transferowa dużo y, czasu zajęła i ciężko teraz ogarnąć. W jakim klubie gra właśnie Robert Lewandowski? No ale e, starczy Robercie, gdyż w, na końcówce tego spotkania Abdellaoue raz broni Szczęsny, ale drugi raz już Abdellaoue e, kieruje piłkę do siatki. jeden do jednego w końcówce tego spotkania Norwegowie zdobywają bramkę na wagę remisu. No i Polacy właściwie nie mieli żadnego e, czasu na zdobycie jeszcze tej bramki na trzy punkty. No i mecz się kończy rezultatem jeden do jednego. No trochę zawód, gdyż wszyscy kibice byli pewni, że Norwegia to jest rywal jak najbardziej do ogrania, no ale stało się zupełnie inaczej. Jest jeden do jednego, no ale nie ma tego co, złego, co by na dobre nie wyszło. jeden jeden z Norwegami. Nie jest najlepiej, jednakże popatrzcie na to, co zobaczyłem w moim gabinecie. Belgia u siebie zremisowała jeden do jednego z Irlandią. To nam daje duże szanse na gonienie ekipy z, z Beneluxu, jeżeli chodzi o następne mecze. Przed nami był mecz z Włochami. Bardzo silna drużyna. Przejrzałem mój skład doszczętnie. Przetestowałem wszystkie możliwe taktyki, wszystkie możliwe rotacje. No i wybrałem wyjściową jedenastkę na mecz z Italią. Bardzo duże wydarzenie na Śląskim. Nowy Stadion Śląski w Chorzowie wita dzisiaj reprezentację Polski oraz Włoch. Drugie spotkanie z bieżącego stintu eliminacji do Mistrzostw Europy. Polska wita u siebie Włochów. Przybysze z Półwyspu Apenińskiego dzisiaj na pewno celują w trzy punkty. A reprezentacja Polski po remisie z, z Norwegami jak najbardziej oczekuje e, poprawienia nastrojów i zwycięstwa właśnie z Italią. Oto z wyjściowy skład reprezentacji Polski. Zmiana jest jedna, nie ma Salamona, jest za to Rybus, który zastępuje na lewej stronie Grosickiego, ten przychodzi na dziesiątkę, a Mateusz Klich na pozycji numer osiem, gdzie grał Bartosz Salamon. Oto wyjściowa jedenastka Włochów, między innymi Balotelli, Gabbiadini, Insigne. Ta trójka będzie decydowała o poczynaniach ofensywnych zespołu gości. Od razu pierwsza sytuacja, właśnie dośrodkowanie Lorenzo Insigne, który odegrywa do Criscito, Balotelli uderza.
Piłka złapana przez Szczęsnego i teraz od razu szybka akcja kolejna Włochów. No ale przyjęcie Polaków. Znakomity pressing, wyprowadzona piłka do Lewandowskiego i Robert Lewandowski po raz drugi w ostatnim czasie zdobywa bramkę dla narodowej reprezentacji. Ten zawodnik jest nie do powstrzymania. No wiadomo, drugi mecz teraz z Włochami i już druga bramka. Ważne, ważna wiadomość dla kibiców reprezentacji. Właśnie na tych, na naszych oczach dzieje się sprawa bardzo ważna. Robert Lewandowski do, powraca do dawnej dyspozycji. Tu widzimy kontra zespołu Włoch. No i Łukasz Piszczek trochę się spóźnił z ślizgiem i czerwona kartka. Czerwona kartka dla prawego obrońcy Borussii Dortmund. Czy to była odpowiednia decyzja? No nie wiem. Na pewno był zamiar w piłkę, którą nie trafił. No ale nie ma na czym dyskutować. Jest rzut wolny dla Włoch. Mario Balotelli uderza na bramkę. No ale pewnie Wojciech Szczęsny ją łapie. Widać, czerwona kartka zmieniła oblicze tej gry. Kolejna szansa dla Włoch. Kapitalne zagranie do Gabbiadiniego i ten ucisza cały stadion swoim, no niebotycznym wręcz wolejem. Kapitalne uderzenie tego młodego napastnika. No, palce lizać wystarczy tutaj popatrzeć. To jest klasa. Klasa sama w sobie. Tego się nie da wyuczyć. To trzeba po prostu umieć. No w drugiej połowie wiadomo, polska reprezentacja szukała tego klucza na trzy punkty. No i Rybus zagrywa do Lewandowskiego. Robert! Robert! Dwa! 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 Dwie bramki Roberta. Dwa do jednego dla Polski. Kapitalne uderzenie reprezentanta Polski. Lewa noga. No i teraz właśnie, gdzie są ci, którzy spisywali go na straty? Gdzie są ci, którzy wątpili w jego skuteczność? Teraz właśnie on potwierdza, że ta skuteczność jest w odpowiednim momencie, bo gramy w dziesiątkę z Włochami. No i prowadzimy. Coś niespotykanego. No ale Włochy na pewno szukały tutaj dojścia na, na punkty. Strzał Marchisio niecelny. Kolejna sytuacja Włoch. Jedna z ostatnich. Montolivo blokowany przez Perquisa. Świetna interwencja polskiego stopera. I mecz się kończy. dwa do jednego. Trzy punkty zostają na ziemi ojczystej. Polska dwa, Włochy jeden. Po meczu z Włochami bardzo ciekawa informacja. Norwegia pokonała Belgię dwa do jednego, więc jednak ta Norwegia nie jest taka łatwa do pokonania, jak, jakby się to wydawało.